Cześć, tu Damian i moje domowe zoo i mój cynamonek. Teraz mamy taki okres, że arbuzy są w promocji w sklepach, więc będziemy zaraz karmić zwierzaki arbuzami. Mam tutaj porcję dla cynamonka, nie wiem, czy będzie zainteresowany tak jeść przed kamerką. Co? Ale cynamonek też lubi arbuza. Wczoraj już dostał swoją porcję. Dobra, teraz tak, tego arbuza damy kurom. Kurom, kaczkom. Zobaczymy, czy będą jadły. Na pewno będą jadły. Zajrzymy jeszcze do małych kaczek, bo wczoraj próbowałem je połączyć z tymi dużymi kaczkami, z ich rodzicami. No i zobaczcie, czy to się udało, czy się nie udało. Dobra, cynamonek, będziesz jadł? Jest trochę nieśmiały. Wrzucę ci to zaraz do klatki. Wciągniesz pewnie całego. Trzeba cię wyczesać. Świnki morskie są fajne, długowłose, ładnie wyglądają, ale ogarnąć te futerko to jest masakra normalnie. Z przodu jeszcze wygląda dobrze, ale z tyłu to mu się takie kołtuny cały czas robią. Muszę mu to... O, nie spodobało mu się, jak go czochram. Muszę go regularnie przycinać mu włoski, no nie? Dobra, przejdźmy teraz na zewnątrz do kurek. Dobra, mam tutaj arbuza przygotowanego. Dobra, będziemy teraz karmić kurki. Zaczynamy od tych maluszków. Maluszków? To już nie są maluszki. Kurki pawłowskie. Dobra, wy jeszcze arbuza nigdy nie dostawaliście. Zobaczymy, co żeś się tak przestraszył. Patrzą tak niepewnie, co to jest? Czy to da się zjeść? Kogut podchodzi. Pierwsze dziabnięcie. A już się okazało, że to jest bardzo dobre. Dobra, założę się, że za chwilę ten arbuz będzie już pusty w środku. A teraz idziemy do tych obok. Teraz duże kurki dostaną arbuza, może moje kurki włoszki. Wy już wiecie, co to jest, bo już jadłyście to w tamtym roku, no nie? Od razu podlatuje. Arbuzy zawierają oczywiście dużo wody, więc są świetne na takie upalne dni, chociaż no w te lata to zbytnio upałów nie ma. Ale mają też podobno dużo witamin, dużo witaminy C i chyba A. Dobra, jedźcie sobie w spokoju, nie będę wam przeszkadzać. O, to jest ta najstarsza kurka. <laughs> Jedz, jedz, tobie się to przyda.
Jestem ciekawy, czy silki też będą chciały zjeść arbuza. Chodźcie tutaj. Z nimi będzie gorzej, bo one biegają po całym podwórku, więc niekoniecznie tutaj się skuszą akurat w tym jednym miejscu, ale zobaczymy. Czy go w ogóle zauważy? Na razie nawet nie zwracają na to uwagi. Nie, silki nie są w ogóle zainteresowane. A tutaj mam kaczuszki. Przeniosłem już je na zewnątrz, ale musiały dostać swój taki wybieg ogrodzony, ponieważ próbowałem je połączyć ze starymi kaczkami, z ich rodzicami, ale to się nie udało, bo tak, wypuściłem je na trawkę i początkowo duże kaczki uciekały przed małymi, małe je goniły, ale no te maluchy cały czas chodziły za tymi dużymi, ale w pewnym momencie duże kaczki zaczęły się na nie rzucać, je gryźć, więc no to chyba się nie uda. Były rozłączone dosłownie tam, nie wiem, może z tydzień, ale no jednak to jakoś musiało na to wpłynąć. No dobra, więc teraz tak, mamy tutaj małe kaczki na zewnątrz. Jak trochę podrosną, będą sobie biegać po podwórku. Duże kaczki siedzą w tej chwili zamknięte. Zaraz je tutaj też wypuszczę. Maluszkom na razie arbuza nie będę podawać, teraz dostają swoją karmę. Plus tam ewentualnie będą sobie skubać trawkę, jak będą biegać po podwórku. A jeszcze ostatnio dużo się namęczyłem, żeby zrobić dla kaczek oczko wodne, takie malutkie. Zobaczcie, jak wyszło. Może to nie oczko wodne, raczej basenik. Woda była ładniejsza, kiedy nie kąpały się tu kaczki, ale kiedy się kąpią, to oczywiście wygląda jak wygląda. Wyszło to mniej więcej tak. Możecie sobie zobaczyć jakieś urywki, jak to powstawało. Zobaczcie jeszcze małe kaczuszki, kiedy pierwszy raz wpuściłem je tutaj na ten basenik, na ich pierwszą kąpiel.
Film zaczęliśmy od świnki morskiej, no to może zakończymy go koszatniczką. Ale ty masz drapiące pazurki. Koszatniczką oczywiście arbuza się nie podaje, bo jest zbyt słodki. No nie? Ma za dużo cukru. No ale Sven bardzo chciał wystąpić, więc trochę sobie na niego popatrzcie. Ja jeszcze powiem, że czekam na kurczaki, które mają się wykluć, z tego co liczyłem, jutro, więc pewnie niedługo zobaczycie efekt, czy jakieś kurczaki się wykluły, ile ich się wykluło, no i jak wyglądają. Dobra, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!